Ciekawe, co dzisiaj na obiad. Znowu? Drogi panny.
Proszę.
Smakowało? Dość tego! Dziewczyny, czas na zmianę! Okej!
Idziemy nawijać makaron na uszy.
Nasza stołówka wymaga zmian.
No i git, super nam wyszło.
Dobrze ponawijałyśmy.
Moje ulubione warzywka z makaronem.
Z Lubellą odpalasz, nowy styl zachwalasz.
Wszyscy gotowi? Pani też jest gotowa?
Tak. Czy nie? My mieliśmy się patrzeć w tą kamerę?
Nie, nie, nie. Na widelce, na widelce, nałożyć trochę.
Dopiero jak pani Agnieszka zepchnie już to pokazujemy na makaron.
Tak, wtedy pokazujemy, dobra?
dwadzieścia sześć kotletów, siedemdziesiąt cztery kilogramy warzyw i może z dziesięć kilogramów cytryny.
Jedzie pani.
Pani obi panny. Ja chcę mi zrobić.
Dobra, widzę, że z tej strony nie nagram tego w życiu, nie? A czy to jest kiełbaska?
Marchewka.
Czy to jest
Nie, to jest kurczaczek. Ty wiesz, jaka ty się wyrazista przez ten make-up zrobiłaś? Super. No i to jest kobieta.
A ja się patrzyłam.
Ja też.
Proszę.
Czyli my mówimy zdrowy styl pochwalasz.
Tak.
Rozumiem, że pani są ku pomocy, ale e, teraz cisza już, nie? Bo to już będzie trwało.
Hop!
Dziewczyny, czas na zmianę.
No i miały wstać.
Miały się wstać!
No. Nie śmiejemy się i patrzcie i kręćcie głowami, no.
Ziemniaki!
Co mam tak? Obojętnie gdzie mam wcisnąć?
Tak, udawać.
Dziewczyny! Pora na zmianę!
E, coś zmieniłaś? E, coś zmieniłaś?
Wiem, bo czas na
No, coś... A gdzie pani Pawłowska? To pani Pawłowska już powinna być za od razu. Już, dziewczyny, dziewczyny, jeszcze pory. Pani od razu musi atakować, jak oni tylko ruszą.
Ale pyszota.
Z Lubellą otwa...
Dobra.
Nie, nie.
A na co to się daje?
Na paluszka. No i jak, Lenusia? No i jak? Ale minę wyjść.
Mięsko, u nas jest mięsko.
Dlatego panie mają takie bordo... Dlatego panie mają takie bordowe, bordowe czapeczki. Jak się paniom podobają te kuchenne rewolucje? Rewelacja. Idealnie.
Na widelcu! To gdzie mamy się patrzeć?
Nasza stołówka potrzebuje...
Nikola wymaga zmiany, nie potrzebuje.
No to cicho, teraz mówimy, patrzymy się na makarony, a pani Agnieszka mówi.
Tu będzie pani Agnieszka, która ma wziąć ten talerz.
No, no takie walnięte, no.
Jeszcze raz, po lewej się
<laughs> Ale ona się zgubiła.
Za szybko, za szybko, za szybko.
Jak pani Agnieszka...
My na Wiktorię, zdrowy styl, z Lubellą odpalasz.
Jak, jak pani Agnieszka Y, przejedzie.
Kocham owocki.
Nie ma, szybko łapka, szybko łapka, znam to, szybko łapka. Hop.
Smaczna i zdrowa kuchnia
wywołuje
uśmiech na twarzach. No i to jest właśnie ta przerwa. A, gotowy jestem, hop!
Halo, a pory?
Dobra, zostaję.
A gdzie Justyna jest?
Nie ma. Dobra, dawajcie, nagrywamy.